Trochę głupio dzisiaj wyszło. Przyszłam, żeby ci powiedzieć, że miałeś rację.
Księżniczka Sisi, tylko Fox Kids.
Przygotuj się na prawdziwy maraton. W ostatni weekend każdego miesiąca bądź gotowy na rozgrywki, których jeszcze nikt nie widział na tej ziemi. Postacie Fox Kids będą rywalizować o miano najlepszego bohatera Fox Kids. Będzie tylko jeden zwycięzca. W tym miesiącu do rywalizacji przystąpi Denis Rozrabiaka przeciwko Kubie Guziczkowi. Wejdź na foxkids.pl i zagłosuj na zwycięzcę. Pamiętajcie i oglądajcie nas 28 i 29 czerwca od 12:20 w weekendowym maratonie Fox Kids.
Uwaga! Rozdajemy prezenty! Ozdobny ekstra breloczek z DD Reporterem. Odblaskowo lśniewający ołówek z DD Max Zabawą. Ponadto wygraj nagrodę. Czy wiesz, kto był największym szkolnym przyjacielem Pinokio? Najlepsze prezenty tylko z DD Reporterem i super łamigłówkami DD Max Zabawa. Szukaj tam, gdzie sprzedają prasę.
To on podąża samotnie na swoim wiernym koniu po wertepach Dzikiego Zachodu. Szybki jak strzała, Lucky Luke, dzielny obrońca prawa. Gdy dookoła rozruba i wrzawa, Lucky Luke, ten to spoko, nawet nie drgnie mu oko. Wielki powrót Lucky Luke'a, nowe przygody samotnego kowboja, tylko Fox Kids.
Sisi wraca do Possenhofen i dowiaduje się, że jej matka i rodzeństwo wyjechali.
Do Paryża? Ciekawe po co?
Do księcia.